A dzisiaj zapomniana technologia przeszłości, którą każdy miał, a nikt nie używał, LightScribe. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Zanim przejdziemy do materiału, muszę powiedzieć, że gdyby tak się stało, że są jakieś pomyłki na filmie, jakieś hałasy, no to tak się stało, że powiększyła nam się rodzina. To jest Ochłap, jej najnowszy członek. No i w związku z tym, że jak widzicie jest to szczenie malutkie, nie może za bardzo zostawać sam w domu, będzie przyjeżdżał ze mną od czasu do czasu na nagrania. Także poznajcie Ochłapa. Ochłap, pomachaj. Ochłap ma śliczne łapy, jest piękny i ciekawy świata i troszkę zestresowany. Także no tyle na razie. Jeżeli byście chcieli troszkę więcej ochłapowego kontentu, to zapraszam na mojego Instagrama. On będzie miał również swojego, ale to już dla fanów dogo kontentu. No dobrze, to zacznijmy sobie może od krótkiej historii i zasady działania technologii LightScribe. LightScribe to technologia opracowana przez Hewlett Packard, polegająca na tworzeniu własnych etykiet bezpośrednio na dysku C D lub D V D. Opracowana przez inżyniera firmy Daryla Andersona i zaprezentowana światu na targach C E S w dwa tysiące czwartym roku innowacja była pierwszą techniką etykietowania bezpośrednio na dysku, która umożliwiała użytkownikom wypalanie tekstu czy obrazów na stronie etykiety płyty. Istniała już wówczas technologia użycia laseru do drukowania etykiet na płytach, ale wprowadzone przez Yamahę w dwa tysiące drugim roku Disc Tattoo było mocno niedoskonałe, głównie dlatego, że grawer powstawał na stronie poświęconej danym, więc po pierwsze nie do końca jest to etykieta, a po drugie ograniczał w ten sposób pojemność płyty. Druk za pomocą LightScribe natomiast, w odróżnieniu od Disc Tattoo, odbywał się na górnej stronie płyty, ale wymagał dedykowanego nośnika pokrytego specjalną substancją, której skład opracował doktor Makarand Gore. Jak widzicie, płyta C D LightScribe jest pokryta kremowo-szarą warstwą reaktywnego barwnika i prawie kompletnie pozbawiona jakichkolwiek napisów, nie licząc brandingu czy danych dotyczących formatu na wewnętrznym pierścieniu. Trochę inaczej sytuacja wygląda w przypadku płyt D V D, gdyż tam barwnik jest w cudzysłowie schowany w środku płyty. O ile płyty C D są jednowarstwowe, nośniki D V D składają się z dwóch warstw i z jakiegoś powodu barwnik LightScribe został umiejscowiony pomiędzy nimi. Ma to wpływ na efekt nadruku, ale o tym później. Wracając jednak do tego wewnętrznego pierścienia płyt, środek każdej płyty LightScribe ma unikalny kod kreskowy, który w połączeniu ze specjalnym czujnikiem pozwala napędowi określić dokładną pozycję obrotową dysku. Żeby pokazać Wam, jak wygląda taki czujnik oraz jak działa LightScribe, zdjąłem obudowę z zewnętrznej stacji D V D.
Ten mały wichajster, który wygląda trochę jak para oczu za prostokątnymi okularami, to tak naprawdę jedyne, co odróżnia zwykłą wypalarkę C D czy D V D od takiej z możliwością drukowania etykiet. No i branding LightScribe oczywiście. Kiedy umieścimy płytę w napędzie, czujnik ten równa się z kodem kreskowym pośrodku płyty i dzięki temu napęd i oprogramowanie znają dokładną pozycję od środka na zewnątrz, co jest niezwykle ważne, gdyż obraz jest wypalany w koncentrycznych okręgach od środka na zewnątrz nośnika właśnie. Do wypalenia samego obrazu czy etykiety wykorzystywany jest ten sam laser, który służy do wypalania czy odczytywania danych na płycie, dlatego nośnik trzeba umieścić w napędzie do góry nogami. Także jak widzicie, jest to taki ciekawy przykład na znalezienie nowej funkcjonalności technologii, która już istnieje. A tak przy okazji powiem Wam, że warto kliknąć subskrypcję i dzwoneczek, bo przy okazji przygotowywania się do tego filmu natrafiłem na równie ciekawą technologię przeszłości, zapomnianą chyba jeszcze bardziej niż LightScribe, a mianowicie D V D RAM, czyli płyty D V D, które działają jak pendrive niemalże. Istniało coś takiego, pamiętacie? Ja nie miałem pojęcia, ale kupiłem kilka płyt i będziemy o tym robić film w niedalekiej przyszłości, także subskrypcja i dzwoneczek, a teraz już wydrukujmy kilka płyt. Poza napędem i płytami LightScribe musimy mieć również oprogramowanie. W latach świetności tej technologii potrzebne narzędzia dostawaliśmy na płytach w komplecie z zakupionym napędem, ale obecnie trzeba się już troszkę wysilić, tym bardziej, że H P zakończyło jakiekolwiek wsparcie i próżno szukać czegokolwiek na ich stronach. Na szczęście są na tym świecie pozytywnie zakręceni ludzie, którzy dbają o podtrzymanie pamięci i funkcjonalności LightScribe, jak chociażby Steve Nelson, z którego strony ściągnąłem sterownik do napędu oraz podstawowe narzędzie do tworzenia i wypalania etykiet. Tutaj akurat mamy do dyspozycji dwie linijki tekstu, górną i dolną oraz ewentualne ozdobniki i są one ułożone na okręgu, jak widzicie. Jest to domyślny układ tekstu dla większości programów ze względu na oszczędność czasu. Umieszczamy płytę w napędzie do góry nogami, jak wspomniałem wcześniej, sprzęt odczytuje jej pozycję i zaczyna wypalać. Dla mnie osobiście sporym zaskoczeniem było bardzo wolne tempo obrotu płyty podczas wypalania etykiety. Przyzwyczajeni jesteśmy raczej do dość dużych prędkości, czy to podczas odczytu, czy wypalania danych, a tutaj płyta ledwo się toczy. Zobaczcie. Dzieje się tak dlatego, że wiązka lasera, by wypalić widoczną dla oka plamkę, musi być znacznie mniej skupiona, przez co nie jest w stanie tak szybko podgrzać danego punktu, jak miałoby to miejsce przy sfokusowaniu na mikroskopijnym punkcie, gdy wypalamy dane. Niemniej przy prostym kawałku zawiniętego tekstu po około pięciu minutach mamy swoją własną, schludną i elegancką wypaloną etykietę dla składanki letnich hitów. Sztos, nie? Tutaj wrócimy sobie na moment do płyty D V D.
Pamiętacie, co mówiłem o umiejscowieniu barwnika? W związku z tym, że na płytach D V D jest on umieszczony jakby wewnątrz nośnika, tekst czy cokolwiek właściwie, co zdecydujemy się na etykiecie wydrukować, będzie lekko rozmazane. Choć może to złe słowo, bardziej nieostre. Patrząc na dwie płyty z tym samym tekstem, różnica jest widoczna gołym okiem. Plus jest taki, że warstwa znajdująca się nad etykietą na płytach D V D pełniła jakby rolę bariery ochronnej. Nie oznacza to jednak, że obrazy na płytach D V D były ogólnie brzydkie. Jeśli użyjemy zdjęcia o dobrej jakości, jesteśmy w stanie stworzyć na przykład takie cuda. Jaka wytwórnia nie wysłuchałaby płyty głównej od Young z Masło z taką etykietą? Dodatkowo ten sam dysk może być wielokrotnie oznaczony tym samym obrazem, a każde kolejne oznaczenie będzie przyciemniać czerń i zwiększać kontrast obrazu. W związku z tym, że LightScribe jest monochromatyczny, ten kontrast obrazu wyjściowego jest bardzo ważny dla efektu końcowego. Przykładowo, używając słabej jakości zdjęcia o niskim kontraście, uzyskaliśmy ducha z masło na etykiecie i o ile efekt jest ciekawy, a taka płyta może stanowić enigmatyczny artefakt w kolekcji, większość z nas nie byłaby chyba zadowolona z takiej etykiety. Tu dla porównania astronauta, gdzie obraz wyjściowy składał się tylko z czerni i bieli. Efekt nieporównywalnie lepszy i myślę, że właśnie tego typu ilustracje najbardziej nadają się do wypalania na nośnikach LightScribe. Teraz wróćmy jeszcze na chwilę do tematu czasu. Jak wspomniałem, prosta, zaokrąglona etykieta to około pięć minut. Dość szybko. Ale jeśli ten sam tekst będziemy chcieli wydrukować na prosto, zajmie nam to już lekko ponad piętnaście minut. Fakt, demówka M C Big Daddy Tech ma sporo większą czcionkę, ale dla przeciwwagi tekst nie jest wypełniony. Wypalamy jedynie cienkie kontury. Dzieje się tak dlatego, że zakres pracy lasera wypalającego od środka płyty na zewnątrz to przy zawiniętym tekście praktycznie tylko obszar na wysokość czcionki. Jeśli tekst jest prosty natomiast, nawet jeśli nie zajmie całej płyty, laser musi ten obszar przepracować. A jeśli będziemy chcieli stworzyć coś a la płyta główna wykonawcy Young z Masło, trzeba sobie zarezerwować prawie pół godziny lub dłużej, bo szacowany czas potrafi ulegać zmianie podczas wypalania. Być może właśnie dlatego technologia LightScribe nie przyjęła się jakoś fenomenalnie. W końcu napisanie tytułu płyty markerem zajmuje pięć sekund. Do tego płyta z tradycyjną etykietą nie kosztuje milionów monet. Okej, może przesadzam z tą kasą, ale płyty LightScribe były nie tylko droższe, ale również słabo dostępne w tamtych czasach. Technologia świetnie sprawdzała się przy płytach na specjalną okazję, jak nagrania z wesela, czy wyjątkowa składanka lub pierwsza rapowa demówka, ale do codziennego użytku nigdy tak naprawdę nie weszła, mimo że naprawdę wielu producentów napędów optycznych decydowało się na dodanie rozwiązania Hewlett Packard do swojej oferty. Firmy takie jak H P właśnie, Samsung czy Lite-On wycofały napędy LightScribe w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. L G jako jeden z ostatnich producentów dołączył do tego grona w listopadzie. Można cały czas kupić nowe napędy oraz nośniki LightScribe, Ale w tym momencie jest to już tak zwane New Old Stock, a wypalanie własnych etykiet laserem, jakkolwiek fajnie brzmi, na zawsze pozostanie już zapomnianą technologią przeszłości, którą każdy miał, a nikt nie używał. Dajcie znać w komentarzach, czy używaliście technologii LightScribe w czasach, kiedy miała ona swoje lata świetności. Tych napędów były setki, tysiące, jak nie miliony, ale naprawdę mało osób z tego korzystało. Wiem jednak po komentarzach z poprzedniego filmu, że kilku z Was z tego korzystała, także napiszcie, jakie to były zastosowania, czy drukowaliście sobie piraty, czy może jakieś swoje demówki, no cokolwiek. Piszcie, bo to jest bardzo ciekawe dla mnie. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego. A o tych piratach nikt nic nie powie. Jak coś, to tutaj wszyscy są rodziną, spokojnie.